Wspinaczka to doskonała aktywność dla każdej kobiety, która dba o swój wygląd i kondycję. Jako instruktorka szczególnie polecam ją tym paniom, które pragną kształtować swoją sylwetkę, a przy tym dobrze się bawić.
Terapia wspinaczkowa daje olbrzymie możliwości. Pozwala człowiekowi przełamywać bariery psychiczne i fizyczne. Jej olbrzymią zaletą jest wszechstronny wpływ na organizm człowieka. Uważam, że ścianka Wall Be Safe to bezpieczny i doskonały produkt do tego rodzaju pracy.
Bardzo się na to lubię ściankę wspinać i ma dużo uchwytów dla dzieci, no i jest fajna.
Wspinam się już od jakiegoś czasu. Wypróbowałam wiele miejsc i ścianek. Wall Be Safe to świetne rozwiązanie, gdy wszyscy chcą się wspinać, a nikt asekurować. Polecam Wall Be Safe.